W dzisiejszym materiale przedstawimy Państwu domy modułowe wykonane z płyt warstwowych. Zapraszamy! Płyty warstwowe to materiały budowlane, które zdobyły ogromną popularność w ostatnich latach. Zastosowanie płyt warstwowych jest bardzo szerokie. Są one wykorzystywane zarówno w budownictwie przemysłowym, jak i mieszkaniowym. Płyty warstwowe ścienne i dachowe są często stosowane do budowy ścian zewnętrznych, dachów, a także ścianek działowych. Jako bezpośredni producent jesteśmy w stanie zaproponować budowę każdego obiektu. Przenośne pawilony i kontenery stają się coraz częstszą alternatywą dla standardowych budynków murowanych, nie tylko ze względu na czas, ale i znacznie mniejszy koszt budowy. Kolejny główny atut to mobilność. W każdej chwili można zmienić lokalizację razem z obiektem, a także rozbudować o następne powierzchnie i elementy. Dodatkowo możemy zainstalować ogrzewanie, klimatyzację, rozbudować system oświetlenia, zamontować aneks kuchenny oraz łazienkę. Materiały, jakie stosujemy do ich budowy, pozwalają skutecznie bronić wnętrze przed trudnymi warunkami atmosferycznymi, co daje im możliwość użytkowania cały rok. Do każdego zamówienia podchodzimy indywidualnie, dlatego każdy projekt wspólnie możemy zmienić i dostosować. Realizację i oferty można sprawdzić na stronie mobilnekontenery.pl.